Witajcie, kochani. No już teraz jestem po pracy. Um, może nie taka wypoczęta jak w ostatnich dniach, ale i tak mam co robię czytanie. I słuchajcie, um, muszę Wam coś pokazać. Właściwie nie coś, tylko kogoś. Tum, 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 tum. O, Wiktor, przywitaj się. Powiesz coś? O nie, patrzcie, Wiktor ma zaklejone usta. No nie dam rady. On coś milczy. Taki milczący ten Wiktor. Ha, i co z tym zrobić? Wiecie co? Chyba zajrzymy dzisiaj w tarota. Dlaczego on milczy? Albo czego nie mówi? Co wy na to, kochani? Chyba tak zrobimy, co? Dobra, Wiktor, tak jak nie chcesz z nami rozmawiać, to my cię odstawimy na bok. No i zobaczymy, dlaczego ty milczysz. Co tam się dzieje, że ty tak milczysz? Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne komunikaty, jasne przesłanie. Dlaczego Wiktor milczy? A jeśli nie milczy, to o czym nie mówi? Zobaczymy, co nam karty pokażą. Witam bardzo serdecznie wszystkich nowych członków naszej świetlistej grupy. Mam nadzieję, że się tu dobrze czujecie, że Wam się podoba na naszym kanale. Tu naprawdę są same, same światełka. Nie ma ani jednego cieniu, także ta y, nasza, nasz kanał, bo to nie jest mój kanał, to jest nasz wspólny kanał, bo Wy go, y, wy go rozwijacie, Wy robicie wszystko, żeby on istniał, bo jeśli nie ma subskrypcji, no to, to nie jest żadna motyw- motywacja. Jeśli nie ma komentarzy i nie ma rezonansu, to też żadna motywacja. Więc y, mam nadzieję, że wszyscy dobrze się czujecie na tym waszym kanale. I zaglądamy. Dlaczego Wiktor milczy?
No i już mamy pierwszą kartę. Ok, coś chce wyrównać. Jest teraz, wiecie co, że ta, że ta kobieta trzyma dwa kielichy, to ja bym powiedziała, że on w tej chwili równa swoje uczucia. Z dziewiątką buław, no mamy ciężką energię. To jest takiego przemęczenia, zmęczenia, e, przerobienia, e, za dużo obowiązków, za dużo emocji, za dużo wszystkich tematów, za dużo, za dużo, za dużo. Czyli po prostu jest na skraju swoich sił. Aha, mamy kochanków, ha, mamy dziesięć kielichów i mamy cztery miecze. Ale wiecie co, ja muszę sobie te karty dopowiedzieć, bo to moż-, mogą być dwa różne sposoby, na dwa różne sposoby, dwa różne tłumaczenia. Wybaczcie mi, kochani, ale jak ja pracuję, to ja potem mój mózg tak ciężko działa, bo ja cały dzień gadam, nie? Wiecie co, ja sobie to tymi? Dobra, to weźmy na Mäßigkeit. No, tak jak mówiłam, zobaczcie, mamy ryby, czyli jest w tej chwili równa poziom swoich uczuć, czyli tak e, po niemiecku to się nazywa e, Gefühle klären, a po polsku to będzie konfrontuje się ze swoimi uczuciami. Na dziewiątkę buław szuka rozwiązania z tej swojej sytuacji, w jakiej się znajduje. Ok, na kochanków. Te trzy karty muszę sobie, przynajmniej te dwie, bo one są zbyt piękne, no bo kochankowie, wiadomo dlaczego milczy. Kochankowie dziesięć kielichów, bo jest spełniony, bo jest wielka miłość. Um, ale coś mi tu nie pasuje. Heh. Wow. No, teraz już mi pasuje. <laughs> Uff, odetchnęłam z ulgą. I na cztery miecze. No, hama. E, słuchajcie, moi kochani, więc tak. Tak jak e, mój impuls mi dobrze podpowiedział, że właśnie on w tej chwili ustawia się emocjonalnie. E, szuka rozwiązania właśnie tych swoich problemów, tego swojego ciężaru takiego, tej, tego braku siły, tej, mm, brakuje mi słowa, ale zaraz, bezsilności, o. E, dlaczego milczy? Ponieważ tutaj on chce zmian na lepsze, jeśli chodzi o swoje życie uczuciowe. E, On chce koniecznie coś zmienić. I słuchajcie, pod dziesiątką kielichów to jest takie epitafium, taki szczyt emocjonalny spełnienia uczuciowego i pod tą dziesiątką mamy Ciebie. Czyli on chce zmian, on milczy, ponieważ te uczucia go przerastają. On chce zmian, ale to jest tak silne, to jest tak mocne, że on sobie z tym nie radzi. Ja często o tym mówię. Z czwórką mieczy to są nieprzespane noce, to, to jest uwięzienie we własnych myślach. I tutaj mamy wieżę i myszy, więc on musi się wycofać. On się wycofał właśnie, bo on sobie nie radzi. No to są takie mm, stany depresyjne. E, Możecie być e, na tą chwilę nie mieć kontaktu, to może być taki kat u Was. I on ma bardzo dużo wątpliwości, on, on czuje ten brak yy, i praktycznie schował się do tej swojej wieży, w której siedzi, w której płacze, w której cierpi, kiedy nie śpi po nocach. No, to pięknie. To co teraz? Jeśli macie kontakt, to czego, o czym ci nie mówi? O, pierwsza już poleciała. Okej. Mamy śmierć. Mamy osiem buław. <laughs> Jakiś rozdział w jego życiu się zakończył. On nie chce na tą chwilę komunikacji. E, nie mówi ci o tym, że chciałby bardzo tak z taką pasją i namiętnością komunikować z tobą i nie mówi ci, że właśnie wyważa wszystkie za i przeciw i musi dokonać wyboru, bo znowu mamy kartę tych dwóch monet, czyli to jest takie wezmę prawą, wezmę lewą. Każdy musi sobie wytłumaczyć do swojej sytuacji, o jakie właśnie tutaj sprawy chodzą, czy to jest inna osoba, czy to jest, nie wiem, wybór między miłością a pieniędzmi, czy przeprowadzką razem, czy nie wiem, wyemigrowaniem do innego kraju, jeśli chodzi o pracę, czy zostanie w domu i bycie przy tobie. Także o tym ci nie mówi, że on nie potrafi na tą chwilę dokonać wyboru. Czego ci jeszcze nie mówi?
Patrzcie, znowu mamy ósemkę mieczy, czyli o tej swojej bezradności, bezsilności. Nic nie widzi, on nie wie, co ma zrobić. Czyli to, co wczoraj powiedziałam, takie dziecko w lesie. Później mamy pazia kielichów. Patrzcie, jak te karty, jesteśmy ciągle w tej samej energii, że nie jesteś, to co wczoraj uniwersum pokazało, co mu przeszkadza, to samo on tutaj znowu pokazuje, nie jest dojrzały emocjonalnie. Czego ci nie mówi? Że chciałby być królem, ty miałabyś być e, cesarzową, że ma dużo uczuć. Tego ci nie powie, <laughs> tego ci nie mówi. Że ma ogromnie dużo uczuć, o których on nie mówi i ci nie powie. Pod twoim e, właśnie kątem. Dla niego jesteś cesarzową, kobietą, e, która spełnia wszystkie, wszystkie pragnienia faceta. I nie mówi ci o tym, że jest za słaby, że czeka, aż nabierze tej siły właśnie. O tym ci nie mówi. Czy coś jeszcze nie mówi? Hmm. Dla niektórych oczywiście nie przyzna ci się, że jest osoba trzecia. Że popadł w takie życie towarzyskie, może właśnie, że jest trzecia osoba, nie, nie przyznaje się do tego, że ktoś tam się pojawił, ale to jest taka karta lekkości, czyli tak naprawdę to jest karta zabawy, więc w procesie dusz, yy, bratnich dusz, w procesie karmicznym, tak jak ja mówiłam, yy, Wiktory często uciekają przed uczuciami i szukają sobie następnej. Ale kochani, to jest tylko krótkotrwałe szczęście. Teraz jest pytanie, czy yy, która z Was będzie chciała takiego Wiktora, który poskakał w międzyczasie z, po pięciu yy, kwiatkach i załóżmy nagle dostał olśnienia i on cię kocha i wraca. Wiem, że jest dużo, które przyjmą go z otwartymi rękami. Pytanie jest, czy zaufacie takiemu komuś. Czy będziecie potrafiły w przyszłości, miłość miłością, ona zostaje, ale czy będziecie w przyszłości e, w stanie zaufać takiej osobie, która pojawia się i wraca i kiedy jest za dużo, to ucieka i szuka pocieszenia w ramionach kogoś innego. Czy będziecie potrafić zaufać na przykład, jak będzie miał wyjazd służbowy, jak, nie wiem, pojedzie na weekend do rodziny, czy Postawcie się w tej sytuacji, czy, czy tak naprawdę będziecie potrafić przyjąć, będziecie w stanie przyjąć takiego faceta czy taką kobietę z powrotem. Ja powiem tak. Najgorsze, co możesz zrobić w tym procesie, to go przyjmować z powrotem. Po tym, jak się zabawi i wraca, zabawi i wraca. Wiecie, tak według psychologii to można to nazwać rzeczywiście, że to są takie naleciałości narcystyczne, <laughs> że to jest narcyz i uciekać po prostu. <clears throat> Bo według psychologii narcyz się nie zmienia, on niszczy wszystkich dookoła, ale ja nie jestem tutaj psychologiem i nie będę na ten temat więcej mówić. Ja tu jestem od czytania tarota, aczkolwiek jakbyście mieli ochotę, ja mam przyjaciółkę, która jest psychologiem i ewentualnie bym ją kiedyś zaprosiła do takiego wideo i byśmy sobie mogły omówić kilka rzeczy. Ja już nawet mam pomysł jak. W każdym razie wracajmy do tematu. Um, dziewczyny, z takiej, jeśli pozwolicie sobie, to Wam mówię naprawdę na przykładzie tysiąca kobiet. Jeśli pozwolicie sobie na takie on, off, on, off, poszedł, pobawił się, wrócił, powiedział, że kocha, już go przyjmuje, potrwało to dwa miesiące, fajnie było, znowu poszedł. To jest naprawdę toksyczne. I nieważne jak tęsknicie, nieważne jak kochacie, nic się nie zmieni, jeśli nie powiecie nie. Nie piszcie, nie, nie wydzwaniajcie za nim, nie pytajcie, dlaczego milczy. On ma swoje powody, ale wy musicie postawić wszystko na jedną kartę, dziewczyny. Musicie powiedzieć, słuchaj, ja cię kocham, <laughs> na przykład, jeśli jesteście taki wylewne. Ja cię kocham, ale ja nie będę tolerować tych twoich y, wypadów, odpadów, odchodów, przychodów, odchodów, mm, no też może. Ym, więc nie będę tego tolerować. Jak podejmiesz konkretną decyzję, jak udowodnisz mi, że jesteś prawdziwym facetem, że jesteś stabilny, że jesteś mężczyzną, a nie dzieckiem, bo większość z Was jest matkami, więc możecie śmiało powiedzieć, ja mam dwójkę dzieci w domu, nie potrzebuję trzeciego. Um, I trzymajcie się tego. Trzymajcie się tego jak najbardziej. Dziewczyny, załóżcie koronę. Pamiętajcie, facet jest zdobywcą, facet ma dawać, a kobieta jest biorcą. Taka jest nasza energia. Taka jest nasza biologia, taka jest nasza psychika. Jeśli kobieta będzie gonić za facetem, to przestaje być interesująca, on przestaje ją szanować, bo on wie, że on ją w każdej chwili może mieć.
I to go nie bawi. Facet jest myśliwym, on ma podbijać kobiety, on ma, on ma za nią gonić. On ma ci y, uchylać nieba, a nie ty jemu. I dziewczyny, proszę was, tym bardziej, że jesteście naprawdę tak wartościowymi kobietami, nie dajcie się wciągnąć w taką toksyczną grę. Okej, ja myślę, że tej rozmowy nam wystarczy. Ja teraz zobaczę, co ci na górze, co wyższa siła chce nam powiedzieć jeszcze do tego, jaką radę ma uniwersum. Ja mam ciarki na całym ciele, słuchajcie, mnie, mnie, mnie aż szczepie. Nie, no, nie będę wam pokazywać tych ciarek, ale uff, to przesłanie jest bardzo mocne i musiałam je właśnie chyba dzisiaj przekazać. Co nam powie uniwersum? Dziękuję. Pa. Uniwersum mówi, nic nie zatrzyma światła. Czyli bądźcie światłem i co ma być, to będzie. Uniwersum, wy macie pracować nad sobą, wy macie wejść w swoje światło, wy macie świecić jak kobiety, jak damy, a nie zabierać energię. Pamiętajcie, wy, on musi być męskiej energii. On musi dawać, on musi o ciebie walczyć. Oglądnijcie noce i dnie, jak gościu wchodzi do jakiejś sadzawki i wyciąga e, te lilie wodne. To jest kawaler, to jest rycerz, to jest król, który zrobi wszystko, nie patrzy na nic, zrobi wszystko, żeby ta kobieta była jego, żeby przy nim została. To nie ta Baśka, czy jak jej tam wskakiwała do wody i mu, nie wiem, wyciągała rybki z tej wody, tylko on po te kwiatki w los, nie? Znowu po śląsku zaciągnęłam, ale ja często lubię takimi dialektami mówić, również i po niemiecku. <laughs> No bo lubię. Patrzcie, mamy jego, mamy nie. Na tą chwilę masz powiedzieć nie. I masz sobą podejmować mądre decyzje. Nie podejmuj decyzji na poziomie emocjonalnym. Ty możesz powiedzieć, bo ja go tak kocham, ja tak tęsknię, muszę do niego napisać, bo on się już dwa miesiące nie odzywa, to ja muszę szybko do niego napisać, bo może go stracę, bo jak nie będę podtrzymywała tego kontaktu, to on pójdzie może do innej. Czy będziesz podtrzymywać kontakt, czy nie? Jak będzie miał iść do innej, to i tak pójdzie.
A im bardziej ty będziesz ten kontakt utrzymywać, to on powie, po, tą to mam na sto procent. Jak się zamelduje za trzy miesiące, to ona i tak mnie przyjmie. Nie bądźcie oczywiste. Dlatego tutaj mówię, on dostanie olśnienia, ale wy musicie powiedzieć w stosunku do niego na tą chwilę nie, nic nie będę robić. Teraz to ty masz wejść w tą energię, w tą energię światła, masz nabrać siły i ty masz przyjść do mnie, a nie ja do ciebie. Podejmuj mądre decyzje. Tak mówi właśnie uniwersum. Uhuhu. Ostre czytanie, oj ostre. Kochanie, jeszcze tylko zrobię sobie porządek, albo nie robię, tylko jedziemy dalej. Zobaczymy, co romantyczne aniołki chcą Ci powiedzieć. Um, na tą chwilę, jeśli chodzi właśnie o, o tą osobę, o której teraz myślisz. Co nam powiedzą aniołki? Mamy trzy karty, dobra. Zaufanie. <laughs> Ta sytuacja wymaga od Ciebie odrobiny wiary. Frywolność. Od, odtworzenie romantyzmu w związku wymaga od Ciebie pozwolenia na podobne rozbłyśnięcie Twojej młodzieńczej i skłonności do zabaw. Wybaczanie i nauka. Jak tylko uleczysz przeszłość i uwolnisz się od niej, doświadczysz znacznie więcej miłości w teraźniejszości. Ja nie będę już tych kart rozkładać na czynniki pierwsze. Myślę, że przesłania są dosyć mocne. Teraz, kochani, zrobię jeszcze jedną, wyciągnę karty i zobaczymy, jakie znaki zodiaku mogą tutaj rezonować. Wodnik. Tu są też karty czasu, więc ja je na razie zostawię. Lew. Mamy jeszcze strzelca i mamy barana, więcej nie będę wyciągać, ale jeśli Twój znak zodiaku tutaj nie jest, a mimo wszystko e, odnalazłaś się w tej energii, to to jest również czytanie dla Ciebie. Ok, kochani, a teraz robimy czary, bo wiecie, że Agnieszka czarować lubi, potrafi. <laughs> Także poczarujemy i wiecie, co zrobimy, jak poczarujemy? Kto zgadnie, jak my tu będziemy czarować i co będziemy czarować?
No nie wiem, czy zgadliście, ale na pewno, bo tu same inteligentne osoby. Czarujemy co? Wiktor, chodź tu. Dobra, wkładam całą energię w Wiktora, aby w końcu zaczął mówić. Niech Wiktor zacznie komunikację, niech Wiktor zacznie mówić, niech się w końcu odezwie. O, do kogo się dzisiaj odezwie, bądź jutro, bądź po długiej przerwie się odezwie? Napiszcie mi w komentarzach, kochani. Eee, jeszcze co Wam chciałam powiedzieć. Ja za chwilę, bo dostaję wiersze od Was, kochani, w których to wierszach przerabiacie Wasze procesy. I słuchajcie, wczoraj dostałam przepiękny wiersz. Kto nie chce, możesz wyłączyć to wideo, ale jeśli ktoś chce posłuchać, ja go spróbuję z godnością wyrecytować, bo to pisała dusza, e, która bardzo cierpiała, która e, bardzo przeżyła ten proces i z tego, co zauważyłam, jest na końcówce procesu i chciałam Wam go przeczytać. Ja myślę, że większość z Was się w tym odnajdzie. Um, nie będę podawać na razie imienia, bo zapomniałam zapytać, ale przeczytam Wam ten wiersz. Jeśli macie ochotę, oczywiście to zostańcie. Kto nie ma, to dziękuję za uwagę. Oh, kochanie, mam nadzieję, że, że go tak przedstawię, jak on ma być. <laughs> On wiatr. Czekasz. Czekasz, aż przyjdzie. Godzinę, dzień, miesiąc. Czas biegnie powoli. Tęsknota przeszywa twe serce. Nadal nic, nadal cisza. Gdzie jesteś? Czym jesteś? Wspomnieniem dalekim, odległym, nieuchwytnym? Wyciągasz do niego dłoń. Chcesz złapać i już go nie puszczasz. Go! Lecz jego dłoń jak mgła rozpada pod palcami się. Czy zjawa to, czy smutku żar? Otwarłeś swe serce, więc teraz je łap. I zamknij te drzwi, nim na strzępy roztrzaskają się. Gdzie jesteś? Pytanie to w twych uszach drży. Przeszedłeś jak przeciąg, zostawiłeś mgłę. On Wiatr przeszył duszę Twą. Najpierw delikatnie, jak bryza dotykał, pieścił zakamarki Twego serca. Później trochę mocniej, silniej zatańczył z Tobą, unosił Cię jak te liście. Dosięgał koniuszków Twych palców u stóp. Rozgościł się w żołądku, ściskając mocno, wpuszczając motyle. Delikatnie ją unosił, rozgrzewał Twe serce Twym ciepłym obliczem. Aż w końcu szybko jak tajfun wyleciał i zostać nie może, nie on. On nie zostaje nigdzie na dłużej. Czasem jest jak tornado, czasem jak letni wietrzyk, by po prostu nagle zniknąć. Tak już jest. On, wiatr. Kocha wolność, a wolność to on. Lata po świecie, lecz wróci na chwilę, by delikatną bryzą ukoić Twe stęsknione serce. Ale kiedy? Tego nie wiesz. To wie tylko on. Taki już jest, więc przyjmij to. Czekasz i tęsknisz, bo uwielbiasz go, ale po co, skoro wiesz, że to on wiatr. On taki już jest. <laughs> On tak ma. Ale jak już jest, to daje ci całego siebie, choć na tę chwilę, więc czekaj na ten od natury dar. To twój skarb. To była pierwsza część. Następne mam, e, zostawimy może na następny raz. E, ta nasza Iskierka tutaj pisze piękne wiersze. Dzisiaj dostałam, widziałam bardzo y, tak króciutko, bo nie byłam w stanie jeszcze odpowiedzieć na jakiekolwiek wiadomości. Um, przeczytam następne. Mam nadzieję, że zrozumieliście. <laughs> Myślę, że wie, większość z Was może się y, utożsamić z tym. Ja bym bardzo chciała to przetłumaczyć na niemiecki, może komuś się to uda. Ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Powiem do jutra. Kochani, jeśli nie będę odpisywać na Wasze wiadomości, to proszę wybaczcie, bo zobaczcie, mamy dziewiętnastą, zanim ja przyjadę do domu, prysznic, te sprawy i praktycznie po całym dniu pracy wskakuję od razu do łóżka. Może coś tam odpiszę jeszcze, ale nie, nie będę już miała tyle czasu i tyle siły, aby z Wami komunikować, niestety, tak jak to było w tych ostatnich dniach. Dziękuję Wam za uwagę, kochani, i do zobaczenia. Buźka.